Czwartek, czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Konradów. Konradów, wieś w gminie Lądek Zdrój w powiecie kłodzkim na Dolnym Śląsku. Konradów należy do obszaru ochrony siedlisk Natura dwa tysiące. Na koniec mojej wędrówki po Konradowie zostawiłem niesamowicie uroczy zakątek. Zakątek alpaka i tutaj zobaczymy zwierzaki. Z radością i z ciekawością zaczynam nagrywanie filmów. Już widzę, że się tu zwierzątka do mnie zbliżają. To są alpaki. Po raz pierwszy jestem w takiej bliskości z tymi zwierzakami. Coś pięknego. Właśnie dla tej koziny przed chwilą dałem marchewkę. Pani, która jest właścicielką tego pięknego zakątka, dała mi tutaj torbę z marcheweczką. Oto ona. No, muszę jakoś tak podzielić, żeby dla każdego zwierzaka coś się dostało. Tu osiołek. Hej, owieczka mała przylazła. Ojejciu. A tutaj mamy króliczki. Pani właścicielka powiedziała, żeby tych stworków nie karmić. Więc nie mogę robić tego, co nie jest wskazane, ale z przyjemnością popatrzę na te stworki. Wiele z nich pochowało się do budek, bo mają tutaj oprócz takiego wybiegu, to w każdej klatce jest taka, takie miejsce, gdzie się mogą te stworzenia schować przed deszczem, wiatrem, słońcem i tak dalej i tak dalej.
A przy okazji właśnie z tego mini zoo można popatrzeć na piękne góry, na piękne krowiarki. Pogoda dopisuje. Wreszcie powiał lekki, ożywczy wiaterek, na który czekałem, bo upał niemiłosierny. Piję wodę jak smok. Boję się, żebym nie pękł. W tej dużej zagrodzie pasą się alpaki, to już takie duże, duże osobniki. Jakoś nie dają się skusić. Kusiłem ich marchewą, ale nie za bardzo zwracają uwagę. Może mi nie ufają, albo lepiej im smakuje trawa. I znowu na górki sobie popatrzę. Rozczuliły mnie te koziny, proszę, jak mnie liżą po rękach. Ojejciu, zaraz dostaniecie marchewę, bo was jeszcze nie karmiłem. Ojej, coś pięknego. Już dajemy, już dajemy. Proszę. Ale jak delikatnie jedzą, nie ugryzą, nie uszczypną. A ta szczególnie sobie upatrzyła moją rękę. <laughs> Ej, jakie piękne jesteście. Piękne damy, tak, tak, tak. Już damy dalej. Macie tutaj. Na ziemię sypnę, będzie fajnie widać. O tam kozinka, popatrz. A ta sobie upatrzyła, no. Podlizuje się. Ej, ej, ej. A ta druga korzysta, bo rozsypałem marchewę na ziemię. Tam kozinka idź jedz. Tam, tam. No muszę iść dalej, muszę. Bo byśmy się do wieczora nie rozstali. Cześć! Ta alpaka się położyła. To jest taka jej toaleta. Czasami mają różne, prawda, stworzenia, które im dokuczają, więc trochę się ich pozbywają, tarzając się w piachu. Wszystkie te zwierzątka, czy alpaki, czy króliki, czy osiołek, jakiś tam też kucyk mi się przewinął, mają swoje zagrody, mają swoje budki, tam gdzie się mogą schronić. Znowu ta sama kozina. Tutaj się zbliżam do kolejnych zwierzaków, to są bodajże świnki wietnamskie. Gorąco im też macie tutaj, no.
To są młode osobniki. Pięknie się żyje tym zwierzakom tutaj. W ciszy, świeże powietrze, nie ma hałasu. I kolejna kuska, proszę. Ależ to fajne zwierzątka, jakie piękne. Wolą jeść z ręki niż z tego, z ziemi. No, tam jeszcze masz na ziemi kozina, no. Zajadaj. Jeszcze jedna zagroda z kuskami. Oj, jakie piękne, jakie wdzięczne stworzonka. Proszę, jedz ta. Tak, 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 tak. Ja cię rozumiem. No, lubisz mnie, ja też was lubię. A kożuchy kłamczuchy. Na ziemi mają, a chcą ode mnie jeszcze wyżebrać to, co mi pozostało. Co, kożuchy?
Chodź. Chodź, myszko. Nie ugryzie, nie ma ząbków nawet. Wiem,
Jakie to wszystko ciekawskie. Tak, tam ma na ziemi, ale woli sobie mnie tutaj polizać.
z ręki chyba fajnie im się je.
I osiołek, którego już odwiedziłem, ale jeszcze na zakończenie dam mu to, co pozostało w torbie. Jest też coś dla milusińskich, zjeżdżalnia, huśtawki. No i dla turystów stoliki pod parasolkami. I znowu patrzymy na góry.
Owco! Mała! Zaś ta marchewka?
No próbuj, próbuj.
A tutaj coś do picia, do zjedzenia. Pamiątki, barek. Wszystko w drewnie, przytulne, piękne, maleńkie, ale piękne. Tu w tym miejscu i ludzie, i zwierzęta czują się szczęśliwi.
Dzikie morza, dzikie fale, Rozbijają się, ja zrozumiałaś wszystko.
Chciałem jeszcze dodać, że takich ludzi jak tutaj ci państwo należy pokazywać, promować. To są ludzie, którzy zmieniają ten nasz mały świat tutaj właśnie na ziemi kłodzkiej, w Konradowie, wśród pięknych gór Krowiarek. Ja, zakładając swój kanał, miałem właśnie na względzie to, żeby poznawać ziemię kłodzką, zdolnych, pracowitych ludzi, piękne miejsca i to wszystko, tym wszystkim dzielić się z internautami najlepiej jak tylko potrafię. Czasem mi coś wyjdzie, czasem nie wyjdzie, ale jestem tylko amatorem, samoukiem, więc myślę, że te moje niedociągnięcia będą mi wybaczone.